Żeglarstwo na polskich rzekach i jeziorach z rokiem każdym zdobywa sobie coraz większe zastępy zwolenników. Po trudach codziennej pracy na wodzie i w słońcu szukają ludzie odpoczynku. Wyszkolenie żeglarskie zdobyte na kursach i obozach jest zaprawą do żeglarstwa morskiego. Młodzi żeglarze polscy zasilą kiedyś kadry marynarki handlowej i wojennej. Piękny sport wodny kryje w sobie źródła mocy i tężyzny. Ziemia pomorska od wieków była nasza, będzie nią zawsze. Lud kaszubski w znojnej pracy rybackiej nie zapomina ani przez chwilę, że ojczyzną jego jest Polska.
Rosną dzieci kaszubskie urodzone w wolnej Polsce. Płonącymi zachwytem oczyma patrzą na zbrojną moc swego kraju. W dziecinne dłonie biorą wyfrugany z drzewa karabin i marzą o tym, że kiedyś będą żołnierzami polskimi. Nie ma siły, która by mogła nas od morza odepchnąć. Przeszło trzy czwarte naszego handlu zagranicznego idzie przez morze. Ruch w porcie handlowym Gdyni jest ogromny i nie ustaje ani na chwilę.
Posiadając tak cenną granicę morską, musimy ją skutecznie zabezpieczyć. Zbrojni na lądzie i w powietrzu, dozbrójmy Polskę na morzu. Miłość do morza poparta dobrze zrozumianym interesem narodowym wyraża się w jednym pragnieniu. Chcemy być silni na morzu. Cały świat powinien wiedzieć, że naród polski pragnie rozszerzyć swój stan posiadania na morzu i za morzami.
Mamy rozkaz się utrzymać, albo na dnie mlec, albo na dnie honorem lec. Morze, nasze morze, wiernie ciebie będziem strzec. Mamy rozkaz się utrzymać, albo na dnie, na dnie twoim lec, albo na dnie honorem lec. Żadna siła, żadna burza nie odbierze Gdyni nas. Ładna flota, choć nieduża, strzeże czujnie portu bram. Morze, nasze morze, wiernie ciebie będziem strzec. Mamy rozkaz się utrzymać, albo na dnie, na dnie twoim lec, albo na dnie honorem lec.
Racja stanu Polski w tych słowach dobrze muszą zapamiętać nasi bliżsi i dalsi sąsiedzi. Od Bałtyku odepchnąć się nie damy.
Mamy rozkaz się utrzymać, albo na dnie, na dnie twoim lec, albo na dnie honorem lec.